Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym zademonstrować pierwsze uruchomienie oraz podstawową konfigurację zestawu do monitoringu bezprzewodowego marki Lanberg. Zanim przejdę do uruchomienia, powiem, że zestawy do monitoringu Wi-Fi tej marki nie potrzebują do pracy routera bezprzewodowego, ponieważ sam rejestrator posiada już funkcję punktu dostępowego do kamer bezprzewodowych. Oczywiście router czy switch niezbędne są, aby cały system monitoringu podłączyć do sieci internet w celu np. Podglądu obrazu z dowolnego miejsca na ziemi z dostępem do internetu. Samo podłączenie jest dziecinnie proste. Wystarczy podłączyć kamery oraz rejestrator do prądu za pośrednictwem zasilaczy dołączonych do tego zestawu. Kamery dokonają funkcji autoparowania z rejestratorem bez konieczności ingerencji użytkownika. Dla zapewnienia prawidłowej komunikacji proponuję pierwsze parowanie wykonać w niedużej odległości kamer od rejestratora, np. na biurku. Do rejestratora należy również podłączyć kabel sygnałowy HDMI lub VGA w zależności od posiadanego monitora. Przewód sygnałowy nie znajduje się w zestawie. W niektórych sklepach można go otrzymać gratis lub po niewielkiej dopłacie. W zestawie znajduje się również kabel Ethernet, który zapewni nam dostęp do sieci internet dla rejestratora poprzez np. Router lub modem naszego operatora. Trochę pogadałem, zatem teraz możemy przejść do wstępnej konfiguracji tego systemu. Ponieważ rejestrator nie wymaga stałego adresu IP ani przekierowań portów, istnieje możliwość dostępu zdalnego za pomocą smartfonów z systemem iOS oraz Android. Wystarczy zainstalować aplikację o nazwie IP Pro oraz zeskanować jeden z widocznych QR kodów, w zależności od posiadanego systemu na Androida oraz na iOS Apple. Jak wspomniałem wcześniej, kamery już u mnie dokonały sobie autoparowania, zatem przejdźmy do pierwszego uruchomienia. A domyślnie dla systemu nie ma ustawionego hasła, które użytkownik powinien ustawić samemu. Przechodzimy do następnego kroku. Ponieważ rejestrator łączy się z kamerami w oparciu o technologię bezprzewodową, należy wybrać region. W naszym wypadku jest to EU na Europę oraz najmniej obciążony kanał Wi-Fi w miejscu lokalizacji naszych kamer. Sugeruję, aby system dokonał samodzielnej adaptacji. W tym celu klikamy w przycisk kanał adaptacyjny.
System informuje nas podwójnie, że wybrany kanał powinien być zgodny z lokalnymi regulacjami na czerwono. Przechodzimy dalej. W kolejnym punkcie mamy ustawienia dotyczące strefy czasowej. Jest to ważne oraz często bagatelizowane ustawienie przez użytkowników systemu. Niewłaściwy dobór strefy czasowej i ustawień czasu może spowodować problemy z prawidłowym ustaleniem terminu zdarzenia, np. z włamania. Proszę upewnić się, że czas rejestratora jest zgodny z rzeczywistym czasem lokalnym. Jeżeli te opcje ustawimy prawidłowo, przechodzimy dalej. Jeżeli podłączyliśmy rejestrator do internetu z łączem Ethernet, możliwy będzie dostęp do systemu nie tylko z telefonu, ale również z dowolnego komputera przez przeglądarkę internetową. Bezpośredni dostęp peer-to-peer, tak zwana chmura bez posiadanego publicznego adresu IP, możemy dokonać za pośrednictwem stosownej strony www, wpisując jako login numer chmury peer-to-peer, ten numer, oraz hasło, które nadamy w dalszej części konfiguracji. Aby sprawdzić stan tego połączenia, należy wcisnąć przycisk diagnoza w tym miejscu. W naszym przypadku wynik tego testu przebiegł pomyślnie, więc przechodzimy do kroku następnego. W tym oknie system informuje nas o posiadanym dysku twardym oraz jego pojemności. W moim przypadku jest to Samsung o skromnej pojemności 74 GB. Jeżeli system nie pokazuje żadnego rekordu, znaczy to, że dysk nie został zamontowany lub został źle podpięty. Więcej na temat podłączenia dysku znajduje się w instrukcji obsługi dołączonej do zestawu. Producent domyślnie nie wyposaża rejestratora w żaden dysk. Możliwe jest samodzielne doposażenie w dyski twarde SATA o pojemności do 6 TB. Sugeruję zastosować dyski przeznaczone do pracy całodobowej, np. Western Digital serii Purple lub Seagate serii Skyhawk.
Zaznaczamy nasz dysk i przechodzimy dalej. Wstępnie system jest przygotowany do pracy. Dostęp do menu jest możliwy po kliknięciu prawym przyciskiem myszy w dowolnym miejscu ekranu. Jak wspomniałem wcześniej, dla bezpiecznego korzystania z systemu konieczne jest jeszcze ustawienie hasła dla zestawu. W tym celu wchodzimy w menu, zakładka opcje systemowe, system admin, użytkownicy, ustaw hasło. Proszę pamiętać, że domyślne hasło jest puste, zatem nic nie wpisujemy w polu stare hasło. Możliwe jest również dodawanie użytkowników tego systemu i nadawanie im oddzielnych loginów i haseł przez funkcję dodaj użytkownika. Dla przypomnienia jeszcze raz, aby mieć możliwość dostępu do nagrań oraz podglądu zdalnego z dowolnego miejsca na ziemi z telefonu, tabletu czy komputera, należy rejestrator podłączyć do internetu z łączem Ethernet. Dostęp z telefonu możliwy będzie po zainstalowaniu specjalnej aplikacji o nazwie IP Pro, dostępnej na systemy Android oraz iOS. Natomiast dostęp z dowolnego komputera odbywa się przez stronę internetową. ID chmury widoczne jest w zakładce sieć, opcje systemowe sieć. Tu jest ID chmury. Natomiast w system admin mamy pozostałe QR kody na system Android, na system iOS.
Z takich ważniejszych rzeczy niezbędnych w każdym systemie monitoringu są m.in. harmonogram nagrywania w zakładce nagrywanie, plan nagrywania. Mamy tutaj kalendarz w oparciu o dni tygodnia od niedzieli do soboty oraz godziny w systemie 24-godzinnym. Mamy możliwość zdefiniowania każdej kamery, każdego kanału, w jakim trybie ma zapisywać obraz, czy to będzie tryb całodobowej pracy, czy w oparciu o detekcję ruchu. Mamy możliwość również ustawienia w zakładce sieć e-mail tak zwanego powiadomienia mailowego o wystąpieniu zdarzenia, czyli wykryciu jakiegoś ruchu w obszarze naszego nadzoru.
W ustawieniu kanału mamy ustawienia dotyczące dwóch strumieniów. I jeden strumień to jest strumień główny. Jest to strumień bezpośrednio zapisywany na dysku twardym rejestratora w maksymalnej rozdzielczości. Drugi strumień jest to strumień pomocniczy, inaczej podglądowy. Umożliwia nam on zdefiniowanie rozdzielczości w momencie, kiedy mamy ograniczone łącze internetowe i dla zachowania płynności obrazu sugeruję wtedy zmienić rozdzielczość tego podglądu. W ustawieniach OSD mamy możliwości zmiany nazwy kamery, poszczególnej kamery, która będzie wyświetlana tutaj w lewym górnym rogu każdego kanału. W zakładce System Admin, jak wcześniej wspomniałem, jest tutaj ta strona www.esinet.com, dzięki której będziemy mogli podglądać i nadzorować system z dowolnego komputera z dostępem z przeglądarki internetowej. Mamy możliwość również aktualizacji systemu oraz przywracania ustawień domyślnych.
Film został nagrany, aby zademonstrować potencjalnym użytkownikom prostotę jego konfiguracji. Bieżące ustawienia wystarczą do prawidłowej pracy i zarządzania tym systemem. Wszystkie zaawansowane możliwości systemu, np. harmonogram detekcji czy powiadomienia mailowe, wyjaśnia dołączona instrukcja obsługi w języku polskim. Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy. Sklep i hurtownia kompleksmedia.pl.